Jasiu, nie bój się, mam tam wineczko, słodkie wineczko napij się. Mam tam wineczko, słodkie wineczko, napij się. Ej, wesoło dolina, kie na niej dziewczyna. Hej, zielony wiersycek, kie na nim Janicek. Hej, zielony wiersycek, kie na nim Janicek.
Pozdrawiam Was z dworu Łopusznej, gdzie dzisiaj była tutaj specjalna impreza,
Tato, chcecie jechać do chałupy, czy siedzicie?
czyli takie mucenie, wieniec dożynkowy.
Gdzie na mnie, jak będziecie chcieli jechać, to was odwiedzę.
Wieniec dożynkowy, który widzieliście w poprzednim odcinku w kościele w Łopusznej, jest tutaj eksponowany, a, a tutaj pokaz czynności związanych z pracami gospodarskimi. Słuchajcie, naprawdę ciekawe miejsce to Łopuszne. Ludzie ciekawi. Ja w ogóle dochodzę do wniosku, słuchajcie, że nastał jakiś zwariowany czas. Dlaczego zwariowany? Ponieważ Polacy, którzy stają się coraz bogatszym narodem, są, są coraz smutniejszym narodem. I trzeba jechać na Podlasie, trzeba przyjechać na Podhale, żeby zobaczyć, że można inaczej, że można w naturalny sposób cieszyć się życiem. O, tu mamy kozła. Ja z nim się nie zaczynam, słuchajcie. Ale może ty byś nam powiedział, koźle, co jest z Polakami nie tak? Dlaczego my się tak ciągle kłócimy? Masz na to receptę? Nawet kozioł nie potrafi powiedzieć, dlaczego Polacy są tacy, jacy są. No ale nie traćmy nadziei. Słuchajcie, To, co jest, to to, że się co niektórzy uśmiechają. Bo doszedłem do wniosku, że Polacy to naród smutasów, a tu widzicie kolejna osoba, która się potrafi uśmiechnąć. I może wszyscy, również ja, zaczniemy się bardziej uśmiechać. Na bok troski i zmartwienia, kiedy powinniśmy się dzielić tym, co mamy. Nawet jak jest mało, to warto się dzielić. Nie wszystko zależy od kasy. Trzeba próbować żyć w sposób godny. Trzeba uczyć młodego pokolenia, młode pokolenia poszanowania tradycji. O, patrzcie, ci młodzi ludzie już wiedzą, co robić ze słomą. Obracali też tymi cepami. Słuchajcie, pozdrawiam was z Łopusznej. Czuwaj.